Cześć, siemanko mordo, ja jestem Mayster. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku e, na moim kanale. Dzisiaj e, zagramy sobie w Granny Chapter dwa i sorki, że wczoraj nie było filmiku, ale bo robię daily i powinienem nagrywać codziennie, a wczoraj filmiku, filmiku nie nagrałem, ponieważ nie miałem czasu, dlatego dzisiaj wlecą dwa filmiki za karę, no więc w tym filmiku będzie hard, a w, a w drugim odcinku, który też dzisiaj wleci, yy, będzie extreme, dlatego co, lecimy. Ja i tak na pewno tego nie przejdę, znaczy no nie wiem, ale po, przynajmniej będziecie oglądać, jak po prostu umieram, nie? Ze strachu. <laughs> Day one. Dobra. Dawaj, wstawaj. Kurde, gram na hardzie, no to jest złe. A chyba na extreme będzie potrzebny... Chyba na extreme trzeba dark mode. A, i jeszcze przypominam, gram bez dźwięku, czyli nie słyszę, czy oni idą, czy nie idą, czy zadzwonił dzwoneczek, czy nie. Dlatego to też jest moje, dla mnie utrudnienie. Poszedł dziadek. Poszła babcia. Kurde, to jest tak creepy. Tam jest choinka. Lecimy do góry. A ja się cykam, kurde. Dobra, zdjątko. Tu będzie stungan. A jednak. A wezmę to. Wezmę to, czemu nie? Gdzie jest stungan? A, to ja już chyba wiem, gdzie jest stungan. Stungan jest u Bobasa, ale... U! Jo! Ej, to było złe. No nie, przecież nie widziałaś mnie. No nie rób pająka. Nie rób pająka. Dobra. Poszła. Poszła. Idź. To było niebezpieczne. No nie powiem. No okej. Tu nikogo nie ma, nie?
Ona akurat myła naczynia. Zauważyła mnie. Widziała mnie? Znaczy na pewno mnie widziała, ale czy widziała, jak tu wchodzę? Kurde, nie umiem grać na hardzie, no i trochę, trochę słabo. Ja się boję, że jak ona teraz się zatrzymała koło drzwi i zauważyła, że nagle zniknąłem, to ona może tutaj wejść. Tak po prostu zwyczajnie. Pułapkę zostawiła. <gasps> Kamery! Dziadek jest w security. Czy on zaraz wyjdzie? Czy on zaraz wyjdzie? <gasps> Ona tam stoi. Skąd ona się tam wzięła? No nie. Jak? Jakim cudem? Jak ona mnie widziała? Jak? W jaki sposób? Wytłumaczcie mi to. Ja tu nie mam szans, moi drodzy. Musiałbym mieć jakiś przedmiot. Kurde, ja bym może to przeszedł, tylko że nie miałem stungana na początku. Czekajcie, ja włączyłem tą maszynę? Chyba nie. Oni już by tu przyszli dawno. Znowu nie widziałem, czy to zrobiłem. Zrobiłem.
A nie... Wow! No jak? Jak to się dzieje? Czyli on tak po prostu se schodził, tylko jak on mnie widział? Aha, dobra, bo on, on się rozglądał. Bo on nie szedł tam do tego, tylko on szedł se po prostu i się rozglądał i mnie zauważył. No kurde. Dobra, wiecie co robimy teraz? Teraz robimy tak, że wybiegam. Wybiegam od razu. I nie ma. Nie! Kurde, już się cofałem. Już się cofałem. Kurde, ja się boję. Ja się boję tego, że ten głupi extreme zaraz będzie. Znaczy zaraz, no bo ja ten odcinek... Ja skończę ten odcinek i od razu extrema nagrywam. Dlatego sorki, jakby ten odcinek był trochę krótki. Kurde, znowu nie zauważyłem, czy zrobiłem. Zrobiłem, czy nie? Teraz pytanie. Mm, obawiam się tego, że dziadek tu będzie od razu sam schodził, tak jak wtedy. Ja gram bez dźwięku, przypominam. Co nie? Ja! Aha, okej. Super. Dobra, w piątym dniu to ja idę sam się zabić. Idę, idę do... Idę do ośmiornicy. I tam zakończę żywot po prostu. No bo jak już jest piąty dzień ostatni, no to idę. Wolę nie dostawać od babci, ani od dziadka, tylko po prostu skoczyć tutaj i się pożegnać. Jak ja tu pływam? Lol, ja pływałem przez chwilę. Uwaga, jaka będzie ta cutscenka? Zgaduję, że żelazna dama.
Tak, żelazna dama. <laughs> Jezu, oni z tymi czapkami są. <laughs> Oni z tymi czapkami tutaj. Kurde. Dobra, tak więc to by było na tyle. Więc ja już kończę ten odcinek i przechodzę do odcinka z Extrema. No i co? Widzimy się już w sumie za kilka minut. Albo nawet za godzinę, coś takiego. Tak więc co? Cześć!